Piękna kobieta cieszy oko mężczyzny, brzydka, kobiety. Kobiety zaburzają nawet prawa fizyki. Im są cięższe, tym łatwiej je poderwać. Grzeczne dziewczynki mają pracę, niegrzeczne sponsora, a mądre, swój biznes. Kobiety nie można zmienić. Można zmienić kobietę, ale to niczego nie zmienia. Minęły czasy, kiedy kobiety gotowały, jak ich matki. Teraz kobiety piją, jak ich ojcowie. Kobieta, która potrafi dochować tajemnicy, nie ma żadnych przyjaciółek. Dlaczego kobiety tak kochają buty? Bo bez względu na to, ile kobieta przytyje, to buty i tak będą pasować. Miałam do lata zrzucić pięć kilo. Zostało mi jeszcze osiem. Każdy inżynier wie, że matematyka jest jak kobieta, trzeba ją umieć wykorzystać, a nie zrozumieć.